No dzień dobry właśnie będę. Do kogo ty wydzwaniasz? Ja zacząłem nagrywać, a ty wydzwaniaj.
Ja wcześniej.
Jak? Ja już zacząłem nagrywać, a ty wydzwaniasz. O. Na patelni tłuszcz jest dobry, co całe, co grzyby były smażone.
Zaraz.
To, co taksówkarz mówił. O, kurki są i całe te pieszo.
Ta mieszanka jest i kurki, nie kurki.
A to trzeba smażyć, a później jajka. Jajka są.
Wiem. Wiem. 2-3 jajka bije się i razem miesza się z grzybami wszystko.
No i to pieszo muszą być grzyby. Trzeba tak samo jak się robi.
Wiem.
A dobra, daj mi zjeść, bo zaraz to będzie gorące. Gorące teraz, zaraz to będzie zimne, a nie gorące. A słodkie. Ziemniaczki.
Zaraz będzie gorąco.
A zjem.
Halo? No to co, przyjedziesz?
No weź, zacząłem nagrywać już.
Co?
A na co trafił? Ale na jaką chorobę?
Ja teraz nagrywam.
Dobra, zadzwonię.
To ja na podwórko idę, będę na podwórku nagrywał. Mam dosyć, kurwa, tutaj tłumaczenia dla ciebie.
Zadzwonię do ciebie później.
Tłumaczysz, tłumaczysz, a ty po prostu uparty jak osa. Tak wygląda. Obiad. Wczoraj było kupowane. O, słodka. O, właśnie Krzysiek wyszedł. Mogę powiedzieć. Ktoś z reklamówki wódkę trzymał, a ktoś zamawiał wódkę, że dla Krzyśka wódkę. <laughs> Jaja robią. Nie mają co robić.
Halo?
O, już ja nagrywam, to nie słyszysz?
Ktoś?
To ile razy mam, a to nie odbieraj. Jak ja nagrywam, to ty jesteś, kurwa, normalny człowiek? Jak ja proszę ciebie, żebyś ty nie nagrywał, a ty wydzwaniają do ciebie, a ty specjalnie to robisz. No tak, ty specjalnie to rób.
Nie ma.
Nie możesz, to widzicie, nie można spokojnie nawet obiadu zjeść. Bo trzeba dokuczać.
O. O ten, pokażę. O, ten człowiek właśnie dzwonił, że może jeszcze wysłać kubkę. Bo tu kubek jest też dobry, kto kawę pije. A pokażę z tej strony, bo to Krzysiek wczoraj czytał. Leży. O. O. No i połowę zjadłem. Bo tu ogólnie nie można. A tutaj.
Tutaj nie ma żadnego alkoholu. Sobie zobaczcie. My alkoholu żadnego nie pijemy. O, to mogę pokazać chyba, żeby widzieli, że po prostu o, Krzysiek pije alkohol? <laughs>
No, oj! Tu butelaka. No czekaj ode mnie. Zaraz.
To odkręć. Gazowana chyba to jest.
Zaraz zobaczę. Nie gazowane.
O, właśnie. O. Widzicie? Odkręcił.
No zrobię. No. A, łódka. Bardzo dobra.
No. Pogoda taka u nas.
Ładna pogoda.
26 stopni.